Witam. Dzisiaj zrobię rybę po grecku. Potrzebne produkty do ryby po grecku. Średnia cebulka pokrojona w kosteczkę, mały por, tak część biała, trzy, cztery marchewki będziemy trzeć, dwie pietruszki i połowa małego selera. Oczywiście ryba, to jest dorsz około pół kilograma. Posoliłam, popieprzyłam, będziemy ją później podsmażać na oleju. Dwie, trzy łyżki koncentratu pomidorowego. Ja jeszcze dodaję pomidory z puszki, oczywiście przyprawy, listek laurowy jeden i ziele angielskie, no i sól i pieprz do smaku. O, już nam się tu olej podsmaża. I teraz zaczynamy. Najpierw podsmażamy cebulkę. Chwilkę to będzie trwało, to w tym czasie utrę jarzyny. Podsmażyłam pora z cebulką, starłam jarzynę i teraz to wszystko dodaję. I będziemy chwilę, parę minut dusić, tak myślę do piętnastu minut. Mieszać, żeby się nie przypalały. Można troszkę podlać wodą, jeżeli nie puszczą soku. W tym czasie to możemy przykryć, trochę pomieszamy, żeby się połączyły z cebulką i z porem. Dam dwie łyżki oleju. Jarzyny, popatrzcie, jak super się udusiły. Nie podlewałam wodą, bo one same puszczają sok, tylko trzeba pilnować, żeby się nie przypaliły. I teraz dodaję przecier. Na razie nie rozcieńczam wodą. W każdej chwili zobaczymy, jakie to będzie gęste, ewentualnie minimalnie dolejemy wody. Daję teraz pomidory z puszki, więc one są rzadsze. Może nie całe damy. Dalej to będziemy dusić, mieszać. No, myślę, że troszkę wody podleję, ale na razie jeszcze... A, dam wszystko. I teraz dołożymy jeszcze liść laurowy. Ze dwa ziarenka ziela angielskiego. Tak. I ja dodaję takiej ostrej papryczki trochę. Jak ktoś lubi ostro, to już do smaku przyprawiamy. Później jeszcze solą, pieprzem pod koniec. I teraz myślę, że jeszcze tak gdzieś właśnie dziesięć piętnaście minut na mniejszym ogniu już to dusimy. W tym czasie możemy przygotować sobie rybkę.
Tutaj mamy przygotowaną mąkę. Obtoczymy, obtoczymy rybkę w mące i będziemy ją smażyć z jednej i z drugiej strony na oleju. Teraz obtaczam z jednej i z drugiej strony każdy kawałek ryby w mące. Za chwilę będę, tak pod koniec duszenia jarzyn, można ją już obsmażyć. Damy mniejsze kawałeczki. O. Warzywa już są gotowe, właśnie próbuję. Już dosoliłam, pieprzyłam, dałam tej papryki ostrej. No, wygląda, że tak. Tutaj podsmażam już olej. I teraz smażymy. O, jeszcze, jeszcze chyba nie zmyliło. Jeszcze momencik. Damy na szybsze grzanie. Gdzie dzisiaj już zdążyłam chleb upiecać, to muszę go wyjąć też. O, już jest rozgrzany. Podsmażamy. Ja jeszcze daję to wszystko, zaraz będę układać to w żaroodpornym, Wam pokażę. Smażyłam rybkę po dwie minuty z każdej strony. Przekładam część warzyw na dno, układam trochę warzyw naczynia żaroodpornego, bo ja, no niektórzy tylko po prostu układają warzywa i rybę i zostawiają, bo tą rybę można jeść też na zimno. U nas dzisiaj będzie na obiedzie, więc jeszcze na chwilę wsadzę na dziesięć minut do piekarnika nagrzanego do stu osiemdziesięciu. Dobrze, już wyłączymy, bo mi tu pryska za bardzo. Teraz damy drugą warstwę. Tak, przykrywamy. To wszystko jeszcze tak przeszło tym ta ryba, tym sosem, więc jeszcze... No i później, tak jak mówię, można to jeść na zimno. Może troszkę teraz od, jeszcze odsączę z tłuszczu. Tam trochę, bo tam mało dałam tłuszczu, więc tam nie było. Witamina A rozpuszcza się w tłuszczach, więc musi być trochę tłuszczu, żeby ten, te witaminki z, z marchewki, z rybki nam się wchłonęły. O, trochę mi się kruszy ta ryba, bo jest cienkie plasterki. Już warstwy jarzyn ryby są. Teraz nagrzewam piekarnik i wszystko na dziesięć minut. dziesięć piętnaście, mamy dziesięć. Ryba po grecku gotowa. Życzę smacznego.